Dzień dobry kochani, witam Was na Polach Książkowych. Przychodzę do Was teraz z podsumowaniem mojego TBR-u letniego, dlatego że to był poniekąd dla mnie taki eksperyment, żeby sprawdzić, czy ja się z tego wywiążę i tutaj chciałabym skonfrontować swoje oczekiwania co do tych książek z tym, jak to tak naprawdę wyszło. Czyli taka po prostu, powiedzmy, konkurencja, opinia versus reality. <laughs> Także zaczynajmy. Dobrze, więc najpierw przejdźmy do takiego rankingu według moich oczekiwań, jak ja myślałam, że te książki będę odbierać. Na miejscu pierwszym Pożegnanie z Afryką. Ja wobec tej książki miałam mega duże oczekiwania i ja bardzo chciałam, żeby ta książka mi się spodobała, dlatego że no film taki. I też to jest tak naprawdę klasyk, też to jest literatura taka, którą uważam, że warto znać po prostu ogólnie. Na drugim miejscu podejrzewam, że będą Nagie Serca, dlatego że książka ta jest bardzo mocno promowana na Instagramie, znaczy była w czasie swojej premiery, czyli tam 20 chyba któregoś lipca. Promowały ją najlepsze instagramerki specjalizujące się w literaturze stricte romansów, więc stwierdziłam, to będzie mój strzał w dziesiątkę. Nagie Serca, zapraszam. Następną pozycją jest Beach Read, też bardzo promowana książka, która się spodobała wielu, wielu osobom, w tym i mojej przyjaciółce. Też ona przeczyta ją jako pierwsza i powiedziała: matko, to jest super, czytaj. Kolejna książka to były Trup na plaży i inne sekrety rodzinne. Z racji tego, że ja komedie kryminalne bardzo lubię i też dużo osób zachwalało tę książkę, dlatego że Trup na plaży już trochę lat ma. I tak stwierdziłam, że też pewnie się nie zawiodę na trupie. Jakby skoro tylu osobom się podoba, to mnie na pewno też. Kolejną książką, czyli zamykamy pierwszą piątkę, powinny być i chciałam, żeby tam były, Gdzie śpiewają raki. To była książka bardzo mocno omawiana już na YouTubie, na Instagramie przez dłuższy czas. To była też książka, która dostała, z tego co kojarzę, nagrodę. I nawet ją chyba polecała Reese Witherspoon. Tak mi się wydaje, że ma dedykację nawet od niej. I ja po prostu jakby spodziewałam się, że ta książka będzie bardzo dobra, ale tak, żeby po nią sięgnąć, no to też ten tytuł tak mnie średnio zachęcał i ogólnie ta okładka, jakieś takie bagna, coś tam, stwierdziłam, że to będzie jakaś pewnie taka literatura z tego stylu, że bez jako takiej fabuły, ale taka mądrościowa. Okej, czyli spadamy dalej. Szóste miejsce według mnie miało mieć Perfekcyjna rodzina. Po prostu jakiś taki kryminał, znaczy kryminał nie, bo tam jakby nie chodziło o morderstwo, bardziej to był thriller, ale jakby to już, to nie była książka, którą ja aż tak mocno chciałam przeczytać. Znaczy, umówmy się, te 10 książek wybrałam na lato z takim zamysłem, że one będą takie mega zarąbiste i tak dalej, więc jeżeli coś jest na 10. miejscu, to wcale nie znaczy, jeżeli ja coś uplasowałam teraz w tym moim przewidywaniu na 10. miejsce, to wcale absolutnie nie znaczy, że ta książka byłaby najgorsza, bo według mnie wszystkie miały być okej. Dobra. Na 7. miejscu Iskra Bogów. Iskra Bogów, pierwszy właśnie tom był taki, bo chodzi oczywiście o tom drugi, i pierwszy tom był dla mnie taki, wydawał się właśnie fajny, wakacyjny, idealny na lato. I drugi z zamysłem, powiedziałam sobie, że też będzie ok, ale ten pierwszy tom nie porwał mnie jakoś tak, on nie był wybitny, to w ogóle to nie była wybitna książka, ale tak mnie wciągnęła, że to jest w ogóle fenomen, dlatego na 7. miejscu. Ok, na 8. miejscu Zanim cię zobaczę. Dlaczego tak? Dlatego, że to już nie była tak mocno promowana książka, wręcz w którymś momencie poszły na nią, znaczy poszły, jedna z takich większych influencerek na Instagramie stwierdziła, że ta książka była masakryczna i też no dla mnie, jakby ja jeszcze przed tą opinią tej instagramerki stwierdziłam, że no romans jak romans, czego tu oczekiwać, że Nagie Serca tak były wywindowane, bo aż na drugim miejscu, to tylko i wyłącznie dlatego, że to miała być najlepsza książka roku, świata, życia i w ogóle, no, dlatego te romanse jednak troszeczkę, ten akurat jest tak nisko, bo stwierdziłam po prostu romans z takim fajnym zamysłem dosyć. Na 9. miejscu Lato koloru wiśni. No jakby i te okładki do mnie nie przemawiają, i ta fabuła, bo opis z tyłu książki był taki, że przyjeżdża jakaś, jest laska w Berlinie, przyjeżdża jej najlepsza przyjaciółka, ale się okazuje, że ta najlepsza przyjaciółka będzie mieszkać razem ze swoim bratem, no i ta laska z Berlina nienawidzi się z tym bratem, no i co to będzie, nie? <laughs> Ogólnie tak, więc stwierdziłam, Matko Boska, to jest chyba najgorszy opis i najmniej zachęcający na świecie. <laughs> Okay. Dlatego miejsce numer 9. No i na ostatnim miejscu włoskie love story, jak to się mówi at least but not last, ale <laughs> w tym konkretnym to jednak jest na końcu.
Dlaczego włoskie love story na 10. miejscu? Po pierwsze, polski autor. Ja do romansów polskich autorów nie jestem w ogóle przekonana, jakby według mnie są zbyt takie przekombinowane, aż za bardzo są takie wymuszające emocje i tak dalej. Znaczy te, z którymi ja się spotkałam, a czytałam ostatni romans polskiej autorki bardzo, bardzo, bardzo dawno i stwierdziłam, że nie będzie zła, bo jakby podoba się ludziom, no nie, więc jakby nie może być zła. Ale niestety to była książka, którą najmniej po prostu miałam ochotę przeczytać z tych wszystkich, a wszystkie miałam bardzo ochotę przeczytać, więc to totalnie te 10. miejsce nie jest złe. Dobrze, jak się przedstawia mój ranking? Zacznijmy sobie od 10. miejsca. Na 10. miejscu niestety Iskra Bogów. <laughs> Iskra Bogów po prostu to jest tak nastolatkowy styl. Ja już o tym nieraz wspominałam, dlatego że już mówiłam o tej książce kilka razy. No jakby jakaś mała dziewczynka pisała sobie w pamiętniku, że tu ją podrywa ten chłopak, ale ona woli innego. No ale do tego w sumie to by się jej przekonała, jak gdyby dłużej z nim pochodziła. I takie rozkminy tej dziewczyny były tragiczne. Tragiczne. Oprócz tego, że książka się ucięła w środku sceny. Jak tak można? Dobrze, więc nie mam, na wirtualną półkę sobie kładę tę książkę. Kolejny, <laughs> też nie mam tej książki, czyli Trup na plaży i inne sekrety rodzinne. Okazuje się, że z komedii kryminalnej tam nie było nic. Był może początek, dopóki jakby nie weszliśmy w bohaterów. Jakby sam początek, odnalezienie tego trupa na tej plaży i jakby dociekanie tej głównej bohaterki, kto mógł zabić tego trupa. Kto mógł zabić trupa? <laughs> I wiecie, i po prostu w połowie książki, jak nie mniej, było już wiadomo, kto zabił tego gościa. I to morderstwo było najmniej istotną częścią w tej książce. Potem to już jest taka obyczajówka totalna. No, I'm sorry, z super rozrywki, ale za to fajnie napisana dosyć była. Ja ją trochę słuchałam w audio, trochę czytałam, głównie słuchałam. Jeżeli nie chcecie komedii kryminalnej, a interesują Was książki, w których są poruszone trudne tematy społeczne, go for it. Ok, więc na 9. miejsce kładziemy Trupa na plaży. Na 8. miejscu Okazuje się, że wylądowało Beach Read. Dlaczego na 8. miejscu? Dlatego, że ja praktycznie nie pamiętam z tej książki. Nie, no dobra, pamiętam fabułę i pamiętam, co się działo, jakie akcje, ale w sensie, jeśli ktoś by mnie się zapytał, jakie książki czytałam w lipcu, to ja w ogóle nie pamiętałam o tej. Jakby ta książka w ogóle nie została ze mną. Nie miałam w ogóle przemyśleń na jej temat, ale ogólnie była dosyć fajna, tak do przeczytania, może na dwa wieczory. Ja, no nie powiem, ja się bardzo wciągnęłam w tę książkę. Jakby wszystkie książki z tej listy bardzo chętnie czytałam i bardzo je pochłaniałam. One nie były absolutnie źle napisane, żadna z nich, tylko po prostu nie wszystkie trafiły w moje gusta. No i właśnie między innymi ten nieszczęsny Beach Read, od którego ja oczekiwałam, że będę sama pisać powieść na temat tej książki. No kurczę, no zdarza się. Ani to nie było śmieszne, ani to nie było poruszające. No może był jeden moment, gdzie prawie uroniłam łzę, ale według mnie po prostu niewystarczająca, nie przebiła reszty tych książek, które też przeczytałam. Czyli jest. Chociaż dobrze, dobrze. I kolejna książka, którą, wiecie, myślałam, że będzie, a znalazła się troszeczkę na dnie, czyli Nagie Serca. Dlaczego Nagie Serca się znalazły tak nisko w ogóle? Powiem szczerze, że ja tę książkę pochłonęłam bardzo szybko. Była naprawdę fajna, wciągająca, ale ja, słuchajcie, mam ogromny problem z książkami, w których nie dzieje się nic oprócz romansu. Na okładce ewidentnie są ludzie po 30, a oni mają w książce po 19, po 20 lat. I ja szczerze mówiąc wolę właśnie taki romans, który jest już o trochę starszych ludziach, no bo oni są przed 30 chyba w Beach Read. Bardzo fajnie jest ogólnie wykreowana więź między tymi dwoma, bo tu jest takie, mam wrażenie, trochę sztuczne, trochę na siłę. A tutaj naprawdę jest fajna ta więź i ona się, pomimo tego, że na przykład ludzie tam ich chcą zeswatać ze sobą, to nie są tacy, że no nie, w życiu, fu, nie z nim, nie tak dalej i w ogóle, tylko oni, słyszałeś, chcą nas zeswatać, no to nie jest to trudno, idziemy tam na tą randkę z nimi, jak już chcą, to niech spędzą ze sobą trochę czasu i my też przynajmniej ze sobą trochę pogadamy. Wiecie, to było takie naturalne, bo nie wydaje mi się właśnie, żeby ktoś tak w życiu, że jeżeli ktoś chce kogoś zeswatać, to nawet szansy pół nie da, no nie w ogóle. Także Nagie serca są wyżej od Beach Read. Ok, i na miejscu szóstym, czyli zamykamy najgorszą piątkę, ale spoilowałam. <laughs> Mamy Zanim cię zobaczę. I tu już słuchajcie, od tego szóstego miejsca w górę są naprawdę fajne książki. Ja właśnie myślałam, że będzie to niefajne. W sumie wzięłam tę książkę na maraton 24-godzinny, żeby przez nią przebrnąć, bo wiedziałam, że będę musiała wtedy czytać. I stwierdziłam właśnie, że polecę z tą książką. Ona jest nawet dosyć taka, wydaje mi się, że grubsza od tych, że jest najgrubsza z tych trzech. Ale właśnie, kurczę, jak ja się pozytywnie rozczarowałam, dlatego że to była naprawdę fajna książka. Naprawdę dużo fajnego humoru pomiędzy tutaj uczestnikami, że tak powiem, pomiędzy głównymi postaciami, bo mamy tutaj dwie główne postaci. I co rozdział mamy zamianę perspektywy, co było też fajne, dlatego że rozdziały były króciutkie, także polecam, bo naprawdę fajna, dużo humoru, szybko się czytało. Ja się popłakałam na tej książce kilka razy. Więc spoko, pomimo tego, że była właśnie... I to nie w takich momentach wyciskających łzy, tylko w takich, że po prostu jest jakaś życiowa sytuacja, do której ja tęsknię. I jakby w zasadzie to. Także ląduję tu. Kolejna książka, czyli Perfekcyjna rodzina, czyli mamy tutaj thriller. To była dobra książka, była bardzo fajnie napisana. Była pisana z perspektywy kilku osób, łącznie z perspektywy porywaczki i porwanego dziecka. Także naprawdę fajny, fajny pomysł. Ok, jeżeli śledzicie teraz numerki, to wiecie, że czas na czwarte miejsce. A kto by się spodziewał najmniej oczekiwanej, że będzie dobra książki na czwartym miejscu, czyli włoskie love story. O matko, ta książka sprawiła, ja ją czytałam we Włoszech, będąc w Apulii, czyli na samym południu Włoch. A tutaj akcja dzieje się w Rimini i w Toskanii. I matko, jak ja w tamtej chwili, będąc w 30-parostopniowym upale we Włoszech, w mega włoskim klimacie, jak ja bardzo chciałam być w Toskanii. To jest jakaś porażka, naprawdę. I na pewno odwiedzę Toskanię, jak trochę bardziej przyswoję włoski, bo ten włoski trochę bardziej jest wymagany, oni po angielsku tak. Więc o matko. Poza tym bardzo fajnie napisana książka, też z bardzo fajnym zakończeniem, superancka. I tak, nie czytajcie opisu z tyłu, bo on tutaj jest bardzo mylący, ale nie wiem, jak można byłoby napisać opis do tej książki Żeby nie zaspoilerować niczego, wiecie. <laughs> Taki dylemat. Więc ja się spodziewałam w ogóle zupełnie czegoś innego, a dostałam coś innego. Wow, moje słownictwo jest bardzo bogate. Dobrze, także włoskie love story na miejscu czwartym. Dalej jest kolejne moje zaskoczenie, czyli książka, która powinna być przedostatnia w moim rankingu i jest na miejscu trzecim. I ja się tak wkręciłam w tę książkę i tak mi się spodobała, że ja od razu przeczytałam drugi tom. Ja to pochłonęłam o tak. Jest to Lato koloru wiśni, więc ja poszłam za ciosem i przeczytałam też Zimę koloru turkusu, przez co mi się troszeczkę obsunęła mi się troszeczkę perfekcyjna rodzina w czasie, ale nie mogłam, musiałam przeczytać następny tom. I ojejku, jakby no jak już wspomniałam, ta dziewczyna z bratem tej przyjaciółki tak się trochę nienawidzą. Jakie ona ma do niego cięte riposty, to jest złoto. To jest coś, co ja zawsze chciałam w życiu. Umieć zarąbiście komuś odpowiedzieć. <laughs> I ja tak zazdroszczę tej głównej bohaterce, że no, ja bym chciała takie cięte riposty, więc jeżeli szukacie fajnych, ciętych ripost na różne przytyczki, czy mają jakiś podtekst seksualny, czy nie, czy coś tam, o matko, przeczytajcie tę książkę. Ja się tak uśmiałam. To była jedyna książka, na której ja nawet fragmenty jakieś wysłałam swojej siostrze, bo beka była. Także polecam bardzo Lato koloru wiśni. Tak. Pomimo tego, że to jest zwykły romans, ale bardzo fajnie wbudowany, z wieloma różnymi wątkami pobocznymi. Naprawdę super jest i w ogóle. I dlaczego ja to chciałam dać na 9. miejscu? Nie mam pojęcia. Tak więc zostały nam dwie książki do końca. Miejsce drugie zajmuje Pożegnanie z Afryką. Dlaczego nie na pierwszym? <laughs> Dlatego, że na pierwszym znalazła się książka, która absolutnie mnie rozgniotła na łopatki, na wszystko, ale na razie miejsce drugie. Pożegnanie z Afryką. Niech Was nie zmyli grubość tej książki, dlatego że tam są, no tam nie jest jakby, jest druk taki dosyć fajny, taki, że się szybko ją czyta. To jest tak naprawdę zbiór opowiadań i to absolutnie one nie są ułożone chronologicznie. Oprócz ostatniego rozdziału, który jest już stricte o tym pożegnaniu. W ogóle co za spoiler! <laughs> W samym tytule pożegnanie z Afryką. <laughs> Okej. No po prostu, no właśnie Mamy tutaj zbiór opowiadań, które nie są absolutnie ułożone chronologicznie, tylko tematycznie. Na przykład mamy rozdział ludzie, goście, coś tam. No i w tym rozdziale mamy kilka opowiadań, kilka przygód naszej głównej bohaterki, czyli baronowej Karen Blixen. Ta książka jest podparta faktami, historiami, przeżyciami Karen z Afryki, z farmy w Kenii. Jednak nie jest to jej prawdziwe życie opisane tam, dlatego że były porównywane jej listy wysyłane do rodziny i tam one są dużo drastyczniejsze niż ta książka. Okej, ale jakby przechodząc tutaj z powrotem do tej książki, a nie do życia Karen, ta książka jest idealna, jak ktoś chce zakończyć swój rozdział w życiu. I to jest też kolejna książka, która sprawiła, że ja chcę być w tej Kenii. Ale ja nie chcę być w Kenii, nie chcę tam pojechać. Ja chcę być w Kenii tu, tej, sprzed 100 lat prawie, bo to się dzieje przed wojną. No taką nostalgię w tym momencie czuję, <laughs> jakbym sama tam była, jakbym sama to wszystko opisywała. Tutaj autorka tak zarąbiście opisała każde swoje przeżycie, każde odczucie, jakie jej towarzyszyło. No po prostu złoto. To jest takie złoto. No, a właśnie i ten ostatni rozdział, gdzie ona się żegna ze wszystkimi swoimi rzeczami, gdzie ona spędza jeszcze ostatnie swoje czasy na tej farmie. No nie, no naprawdę, jeżeli kończycie jakiś rozdział w swoim życiu i nie wiecie, jak to zrobić, jak się z nim pożegnać, jest to dla Was trudne, to sięgnijcie sobie po Pożegnanie z Afryką. I na miejscu pierwszym jest książka, której niestety nie mam, czyli Gdzie śpiewają raki. Ta książka rozwaliła system totalnie, jak już wcześniej wspominałam. To jest niebywałe po prostu. No to koniecznie trzeba przeczytać, jeżeli lubicie taką literaturę bardzo zaskakującą. To jest też literatura piękna, no tam są losy dziewczyny, która zostaje sama jak palec na świecie w wieku tam 8 lat chyba i musi sobie sama radzić, dodatkowo mieszka na bagnach, więc jest wytykana palcami przez wszystkich, jest traktowana, wiecie, jak taki żulomenel, jak jakaś patologia. Nie chodzi do szkoły, bo tam jej dokuczali w szkole wszyscy. I jako taka kilkuletnia dziewczynka się po prostu wystraszyła. No i dochodzi do różnych zdarzeń w jej życiu. Dochodzi do pierwszych miłości i tak dalej. To wszystko rzutuje na całe jej życie. To, jak świetnie są opisane emocje tego dziecka, to jak ona odczuwa cały świat, to jak ona jakie decyzje podejmuje.
To jak ona jest no, mądra w niektórych takich swoich, pomimo tego, że no, jakby niewykształcona w ogóle, ale jakby no powiedzmy, że życia nie zna, bo ma problem z relacjami z ludźmi, ale jej decyzje są takie, widać, że mocno przemyślane, że ona bardzo dużo sama ze sobą spędziła i no naprawdę to jest coś, co po prostu trzeba przeczytać. Ja chyba trochę się za bardzo rozgadałam na temat tej książki. Mam nadzieję, że wybaczycie. Kończmy już te podsumowanie. Ciekawa jestem, jaki byłby Wasz ranking tych książek. Jaki jest, może przeczytaliście te książki, dlatego że one są dosyć znane, dosyć popularne, więc dajcie znać, co Wam się podobało. Łapkę w górę i chyba to jest subskrypcja. Zapraszam. Pa!